Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam dzisiaj w sklepie, w którym znalazłam mnóstwo przepięknych dekoracji na Boże Narodzenie i jest to Mrówka. Jest bardzo duży wybór w skrzatach, różne rodzaje, są takie bardzo duże, są średnie i są malutkie. Ten bardzo ładny, spodobał mi się od razu. Taki szary z cekinową czapeczką. Ceny, no nie widzę cen. Tutaj mamy 18,90, więc ten też mi się podoba. Ten jest bardzo ładny, taki w kolorze niebieskim, bardzo delikatny. Już mogę Wam powiedzieć, że jest bardzo delikatny. Trzeba na niego uważać, ale ładny jest, naprawdę bardzo ładny. Tutaj niestety nie widzę ceny. No niestety nie powiem Wam, ile kosztuje. Prawdopodobnie dopiero są powykładane i dlatego... A nie, widzę ceny, są ceny na poprzyklejane. Tutaj mamy takiego skrzata 32 zł, piękny. Takie różowe 24 zł, też do pokoju dziecięcego 49 zł. Z taką szarą czapeczką, bardzo ładny, 22 zł. Tu już mamy takiego za 10,49. Tutaj coś odklejone jest. <laughs> I tutaj jeszcze takie malutkie za 6,99. Te fajne w zielonej czapce. Ten mi się bardzo podoba. 6,99. I zobaczcie na te Mikołaje, ten za 70 zł. Ogólnie, jeżeli chodzi o wybór, to jest ogromny. 80 zł, taki biały z czerwonymi rękawicami, czerwony 72 zł, 70 zł, no przepiękne. Tutaj mamy jeszcze takie za 7, piękny jest po prostu, 70 zł ten. Piękny jest, naprawdę, bardzo mi się też podoba, takie w szarych ubrankach, cena 49 zł. Tutaj już mamy w czerwonych, te też ładne, 49. A na samej górze już są takie bardzo duże.
Silent Night, holy night, all is calm
68 zł.
and mild. Sleep in heavenly peace. Sleep in
68 zł. 112. 128. Te są piękne, 193. W takim niebieskim sweterku 114 zł. Też ładny, też mi się podoba. Jeden z takich najładniejszych, chociaż wszystkie są ładne. Tutaj jeszcze mamy wieńce. I zobaczcie, piękne, bogate, śliczne. Choinki, ale chyba najwięcej jest właśnie Mikołajów i skrzatów. Tutaj jeszcze mamy takie stroiki, doniczki i zobaczymy sobie ceny. To nie są dekoracje świąteczne, ale tak przy okazji zerkniemy, ile tutaj kosztują takie ładne doniczki w kolorze złota. Tutaj jeszcze taka najmniejsza za 19 zł. I tutaj jeszcze mamy taką zwykłą za 20 i 50 groszy. 9,50. 22 zł.
A tu już są ozdoby na choinkę i jest naprawdę dosyć ładny wybór, chociaż ozdób białych tak naprawdę brak. Minimalna ilość. Te choinki mi się spodobały za 8,50. Bardzo ładne, takie oprószone brokatem. 4,98 szyszki. Tutaj mamy za 4 zł takie pawie, chyba tak, to są pawie, bałwanki po 5 zł, laleczki, tutaj zestaw choinek za 16 zł. Ja w tym roku po prostu mam hopla na punkcie choinek i tutaj mamy taki łańcuch ze steropianu, który kosztuje prawie 20 zł. No dosyć dużo jak za steropian. Tutaj mamy czubki na choinkę za 14 zł, różne kolory 17 zł, 8,50 takie kulki do dekoracji, taka biała ozdoba, którą można włożyć w choinkę, 7,70 albo po prostu do jakiegoś pięknego wazonu. I tu jeszcze mamy takie pierścienie, obrączki na serwetki w kolorze srebra i one wyglądają jak liście, 13 zł. O tak Wam pokażę.
Should old acquaintance be?
14 zł. Jeleń 11,50. Gwiazdy 5,70 i 12 zł takie ozdoby na choinkę.
13,50. 11,50. 18 zł. 15 zł.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
12 zł gwiazdy.
'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la.
Ptaszki 11 zł.
The ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Piękne sowy za 19,50.
Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and
Przepiękna choinka za 14,50.
Deck The halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, Fa la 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 la. Silent night.
Spodobał mi się taki w kolorze granatowym. Świetnie by pasował do mnie, do salonu. Tylko zobaczymy, ile kosztuje. 18,50. Wcale niedużo, bo takie dekoracje flokowane widziałam o wiele, wiele droższe. Tutaj mamy zestawy bombek 15,50, 16 zł, także ceny nie są wcale też zawyżone. Figurki różne, ozdoby, sanie 40 zł. Bardzo ładne, duże, w kolorze białym. Ptaszki, tu mamy również pojedyncze za 3,70 ozdoby. Takie szyszki za 10 zł, też ładne. I jak widzicie, jest naprawdę bardzo duży wybór. Te są bardzo ładne i cena 12,90. Te bardzo mi się podobają. Tutaj taki prezent 90 zł. Bardzo ładna choineczka. Zobaczymy sobie, ile kosztuje. 32 zł. No dosyć dużo, ale naprawdę wygląda pięknie. Zrobiona z takiego futerka. Jak widzicie, również ozdoby w kolorze różowym i też jest naprawdę dosyć duży wybór. Taka choineczka też wpadła mi w oko, też ładnie wykonana. Jednorożce, bombki, gwiazdki, ptaszki, motylki, okrągłe bombki. Tutaj jeszcze mamy coś takiego z takimi pomponami w środku. Cena takiego zestawu to 8,70.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa!